Hej, siema, dzisiaj próbuję czegoś nowego, bo właśnie nagrywam ten stream za pomocą streamu do Twitcha, który potem może zostać zarchiwizowany i wrzucony na YouTube, więc przede wszystkim nie muszę się robić tego całego setupu z oddzielną kamerą, która nagrywa dźwięk, która jest kłopotliwa, i tym, że muszę się martwić, żeby co piętnaście minut włączyć od nowa nagrywanie, ponieważ PlayStation nagrywa tylko piętnaście minut, więc mogę nagrywać tyle, ile chcę. Nie muszę nic przerywać. Jest to wygodniejsze. Zobaczymy tylko właśnie potem, jaka będzie jakość i dźwięku, i obrazu. I jeżeli powiecie, że jest ok, to w sumie mogę tak częściej nagrywać, bo jest to przede wszystkim dla mnie wygodniejsze. I właśnie we wtorek będzie już Wolfenstein, więc jeżeli to eksperyment się powiedzie, to Wolfensteina też tak nagram. Także mam dzisiaj dla Was Need for Speed Rivals, pożyczyłem właśnie od kolegi. Grałem w to wcześniej chwilę na Xbox One i mi się podobało, teraz w końcu mam okazję zagrać na P S cztery. Graficznie jak dla mnie nie ma żadnej różnicy. Sama gra jest naprawdę fajna i zaraz wam pokażę. Jest to niby kolejny Need for Speed, ale właśnie ma kilka fajnych nowych rozwiązań, które no, dodają trochę świeżości. Zresztą ta gra wyszła w sumie na premierze P S cztery, <laughs> więc pewnie każdy z nią zdążył zagrać. Ja gram dopiero teraz. No ale dla tych, co nie wiedzą, o co chodzi, no to przede wszystkim możemy grać jako mm, ten. No, możemy grać e, jako racer albo jako policjant. Mm, każdy ma inne zadania, e, inne właśnie typy wyścigów i też inny przebieg kariery. W sensie co innego trzeba robić, żeby no, zdobywać jakby kolejne levele, nowe samochody i tak dalej. No i jedną z ciekawszych mechanik, która oczywiście niestety zacząłem trochę wkurzać, <laughs> ale jest to mechanika polegająca na tym, że yy, po prostu zbieramy sobie punkty w grze, właśnie wykonując kolejne zadania, uczestnicząc w wyścigach. Zbiera nam się mnożnik, tych punktów zdobywamy coraz więcej. No i żeby je z nich jakby skorzystać, to <laughs> musimy dojechać do bazy, ale zwykle jak już dużo nazbieramy, du-, duży mnożnik, to wylatuje na nas mnóstwo policji, nas uderzają i tak dalej.
Be advised, we have deployed roadblocks in key locations.
No i jeżeli nas rozwalą, zanim dojedziemy do bazy, albo po prostu nas złapią,
Over.
to wtedy tracimy wszystkie punkty i jesteśmy wkurwieni.
Dispatch, I'm pursuing a ten forty-one on Driftwood Heights.
Officer reporting visual on a racer and is in pursuit.
Także to jest trochę denerwujące,
Pursuing unit is code three and requesting support.
ale no, wprowadza właśnie też e, takie napięcie do tych wyścigów, bo wiemy, że w każdej chwili możemy stracić wszystko, na co pracowaliśmy przez ostatnie
Racer has bypassed the roadblock and is still moving at high speed. Over.
Target got spiked, vehicle is slowing down.
pół godziny albo i dłużej, zależnie od tego, kiedy ostatnio
Roadblock ineffective. Pursuit is still underway.
ten odwiedzaliśmy naszą bazę. Także no, fajny pomysł i przypomina trochę w sumie mechanikę z Dark Souls.
Dispatch, suspect's tires just reinflated.
E, dobra, no może po prostu wezmę udział w jakimś wyścigu, nawet tak jeżdżę, ale samo właśnie nawet jeżdżenie po tym świecie, po tym, nie wiem, czy to jest jakiś stan, czy po prostu jakaś kraina geograficzna, czy to, ale jest ładna.
This race is really moving. Control, I'm gonna need an eleven twenty-five out here.
Jest e, duża różnorodność właśnie e, środowisk i tak dalej.
Supervisor has approved roadblock. Units are deploying.
Fajnie się po tych ulicach po prostu jeździ.
Target ran through a spike strip. They're losing tire pressure.
All units, racer has bypassed roadblock.
O nie, już mnie policja wzięła na celownik.
Maintain pursuit code three.
Suspect is jamming my system. I'm still going after him. Dispatch, suspect tires just reinflated.
A właśnie kolejną fajną rzeczą jest, mm, że nie wiem, czy graliście w, to było chyba Hot Pursuit? Need for Speed? E, tak, tam właśnie się pojawiły te gadżety takie.
Any unit ahead of me able to block this guy?
O, no i koniec zabawy.
We need backup. Breathe easy, dispatch. ten forty.
Które mo- których mogą używać policja i racerzy. E, jest to na przykład zakłócacz, który po prostu na chwilę wyłącza silnik i wszystkie elektroniczne elementy w samochodzie. Jest też takie turbo, które jest jeszcze mocniejsze niż nitro zwykłe, które po prostu aż wyrzuca tak, tworzy taki właśnie fajny efekt, jak się wszystko rozmywa. Mm. Policjanci mają kolce na przykład. Także jest dużo właśnie fajnych rzeczy. Niestety można mieć tylko dwa naraz, ale za to każdy z tych gadżetów można upgrade'ować. Tylko trzeba najpierw nazbierać punktów, a niestety to mi kiepsko idzie. Wczoraj chyba już ze trzy razy. Wczoraj uzbierałem chyba osiemdziesiąt dziewięć tysięcy czy ileś. I wszystko straciłem, bo już byłem najgorsze przy samej bazie i po prostu ostatnie uderzenie policja mnie walnęła. Pff, koniec.
E, jeszcze kolejną fajną rzeczą, którą może tutaj widzicie, jest tam lista Active Players. E, no, to domyślnie gra działa w takim trybie, że gdy rozpoczynamy grę, to się łączy z jakąś grą online i po prostu oprócz e, nas w tym samym świecie poruszają się też inni gracze i możemy z nimi współpracować, z nimi się ścigać. Jeżeli są policjantami, a my racerami, to oni mogą nas ścigać i wtedy jak nas złapią, to przejmują wszystkie nasze punkty, co wczoraj też przeżyłem. Także no, jest naprawdę dzięki temu właśnie zabiegowi, że właśnie trzeba te punkty zbierać, potem je odstawiać do bazy, no to tworzy się taka właśnie fajna dynamika i właśnie w połączeniu z tym trybem multi robi się naprawdę ciekawie i nie jest to po prostu kolejny skalkowany Need for Speed. Jest właśnie to coś nowego i świeżego. Graficznie też wygląda bardzo ładnie na Next Genach. Co prawda gra jest, e, ma zalokowane trzydzieści klatek na sekundę prędkość i co ciekawe nawet, e, znaczy nie wiem, może już to spaczowali, ale na początku na P C-tach też tak było i niektórzy bardziej hardkorowi P C-towi gracze no strasznie na to narzekali. I można to było jakoś w kilka godzin zleconych odblokować, a wtedy gra po prostu działała dwa razy szybciej i się nie dało grać. Także no mi to nie przeszkadza, bo działa płynnie, wrażenie prędkości jest, więc mm, no dla mnie jakiegoś wielkiego problemu to nie robi. Nie wiem, czemu tak w sumie zostało zrobione, myślę, że w sześćdziesięciu klatkach też by pewnie pociągnęło. No ale może z jakiegoś powodu musieli to zrobić. W każdym razie jadę teraz do eventu nazwanego Time Trial, bo muszę przejść taki event, żeby wykonać kolejny zestaw zadań, który da mi nowy samochód. Bo mamy coś takiego jak speed listy i to jest taka lista zadań. Wybieramy sobie zawsze z trzech, które zadania chcemy wykonać. Jak wykonamy je wszystkie z danej listy, to odblokowuje nam się nowy samochód i pojawia nam się nowy zestaw zadań, który możemy sobie, nowe zestawy zadań, z których możemy sobie wybrać kolejne. Także bardzo, o kurde, bardzo fajna opcja. Dobra, już niedaleko. Cały czas w sumie tym samym samochodem jeżdżę od początku, bo jakoś tyle w niego zainwestowałem, że szkoda <laughs> mi kupować nowy. No to jest. A, muszę zawrócić. Fuck, nie, nie teraz, kurde. A zresztą w sumie chyba można zacząć wyścig, jak ktoś nas ściga, tylko że to będzie trudniejsze.
All units, we have a unit in pursuit of a suspected ten forty-four. All nearby officers, please Assist.
I don't have a visual on code three. Anyone else got him?
No dobra, jedziemy.
Copy that. We'll put out a call for units to support. Over.
Dispatch, I've got a ten forty-one on Sunset Tunnel.
Ho, ho, ho.
I'm in pursuit.
All units be advised, pursuit in progress of a ten forty-one.
A nie.
Officer requesting backup.
O fuck. Myślałem, <laughs> że się nie wyrobię. Bardzo fajne są te strzałki na jezdni, które pokazują, w którą stronę mamy skręcić na skrzyżowaniu. Nie trzeba patrzeć na mapę.
Dispatch, we need units assigned to roadblock.
Chociaż mapa też się przydaje, żeby bardziej z wyprzedzeniem, z większym wyprzedzeniem się przygotować na zakręt.
Be advised, we're establishing roadblock ahead of the suspect.
Ale strzałki są cool.
Any available backup? Over.
Boże.
Contact the suspect lost, continuing on last known.
Jakaś dziwna droga.
Copy that. Continue on current. Advise of progress. Over.
Uhu. O, uciekam już. Yeah. Zaraz mi ucieknie. O kurcze. Za bardzo się cieszyłem.
All units, all units. Code three search is now suspended.
No i już mnie znaleźli z powrotem.
Suspect has escaped.
A ja pewnie znowu nie zdobędę złota. Boż, co za tragedia. A to wszystko na wizji. A nie, nawet zdobyłem złoto. Jestem jednak zajebisty. Teraz tylko uciec policji. A nie. Uciekłem? Dziwne. Tym lepiej. O, widzę, że tam była stacja naprawcza. To pojedziemy. Bo nie chcę znowu skończyć, kurde, jako wrak. No dobra, to teraz już może wróćmy do... Albo dobra, wykonajmy jeszcze jeden wyścig. Hmm, events. Jeszcze jeden time trial, o co? Chyba najbardziej je na razie lubię. Dobra, tam coś mam. Mogę wam pokazać zaraz turbo. Jest fajne. Co prawda na pierwszym levelu nie robi aż takiego wrażenia, ale i tak jest fajne. Dobra, odpalam.
Dispatch, I got a ten forty-one on Kingfisher Road.
No, świetnie.
I'm in pursuit.
Officer in pursuit of suspect vehicle.
No, chciałem wjechać tam na górę, ale...
Assistance has been requested.
No, nie wyszło.
Suspect is ramming property to block us.
Officers reporting racers are showing blatant disregard for public property.
No, że ciągle się obijam, kurde. Swoją drogą, już niedługo E trzy, o czym zresztą mówiłem wcześniej w poprzednim odcinku.
All units are pursuing a ten forty-one on Kingfisher Road.
I kurde, jaram się niesamowicie.
Looks like a possible code three pursuit.
Mam nadzieję, że chociaż część właśnie satelity się potwierdzi, a jeżeli nie, to że pokażą coś równie wow.
Officer in pursuit of high-speed racer requests backup. All units, please respond.
O, chyba im uciekam.
A reacquired suspect re-engaging.
Zresztą w sumie nie tylko Sony się jaram. Jestem też ciekaw, co pokaże Microsoft, nawet co pokaże Nintendo.
We are losing the suspect.
Zwłaszcza, że ostatnio właśnie kupiłem trzy D S a, więc powiedzmy, że mam aktualną konsolę Nintendo, nie licząc Wii U. Na trzy D S a też cały czas nowe gry wychodzą. Więc liczę na to, że mi pokażą coś fajnego. Też i tak mam jeszcze tyle gier na trzy D S do nadrobienia, że to szok. Na razie skończyłem tylko Fire Emblem.
All units, all units, code three search suspended. Return to duties.
Dobra. Um, gdzie ten time pojazd? No i znowu źle. Ciągle się odwracam, kiedy nie trzeba. Dobra. I jedziemy. Alright. Widzę, że mrugnęły mi tutaj rekordy pobije. Spróbujemy pobić. Ciekawe, czy mi zbanuje ten filmik na YouTube e, za muzykę. Mam nadzieję, że nie. A jak tak, to trzeba będzie chyba po prostu ją przyciszyć. Albo nie wiem, co zrobić. A ja nie mogę przyciszyć, bo wszystko będzie w jednym tym. A, dobra. Może takie przemyślenia zostawię na później, jak wygram już wyścig, bo to mi nie pomaga. Okidoki. E, dobrze idzie nawet.
All units possible code three pursuit on Driftwood Heights.
Jakoś, mimo że się obijam, to jednak wydaje mi się, że na wizji mi się mimo wszystko
I have a speeding vehicle that's ignoring lights.
Be advised, officer is code three on a suspected racer.
lepiej jeździ. A może dlatego, że wczoraj po prostu trochę grałem, przećpałem się z tym i po prostu mój skill wzrósł
All nearby units move in and support.
One Lincoln six reporting I'm in pursuit of the suspect.
automatycznie. O fuck.
Damn it.
eleven twenty-five, failed to stop the target.
O nie. Wjechałem na kolce.
Pursuit still ongoing. Dispatch, roadblock has held up the target.
Przydałoby się... No, naprawa.
Contact with suspect lost.
ten four, keep us advised.
O nie. Już ich prawie gubiłem.
All units be advised, we have reacquired target and are resuming pursuit.
Negative on roadblock. Racer went straight through us.
Sorry w ogóle, że nie ma dziś normalnego w co żem grał, ale właśnie przez cały weekend
Spike strip strike success. Target is losing speed.
byłem chory mocno i dopiero teraz się lepiej czuję, ale jednak nie czuję się tyle na siłach, żeby właśnie tworzyć cały odcinek. Ale za to we wtorek obiecuję wam Wolfensteina, więc no, nie będzie tak źle. A póki co właśnie testuję nowe rozwiązanie. Mamy też właśnie nową grę, także nie jest tak źle, prawda? Właśnie teraz już chyba tego Need for Speeda można dosyć tanio dostać. Także mm, no, jeżeli macie ochotę na jakieś wyścigi next-genowe, to warto
This is Charlie seven. I'm in pursuit of a high-speed vehicle on Driftwood Heights.
All units, we have a unit in pursuit of a suspect at ten forty-four.
się zainteresować tym tytułem, bo jest naprawdę fajny.
All nearby officers, please assist.
Przynajmniej na razie z tego co widzę. O kurczę, ale zajebiście, jestem blisko bazy.
Dispatch, suspect broke clear. We're back on him.
One Lincoln nine, requesting roadblock to assist with target pursuit.
Może w końcu mi się uda. Jest! Winning! Jakoś dzisiaj gorąco jest. I to nie tylko w grze. Ho, ho. Uff, udało się. Genialnie. Ach, ile punktów. Będzie na co wydawać. O, i nowy samochód, fuck yeah. Fajne są to właśnie prezentacje samochodów. Stylish. O, przyszedłem do chaptera dwa. Pysznie.
The reality show continues. Bruised knuckle time. Driving.
Hmm.
Breaking free. Bruised knuckle time.
Co by tu wybrać?
The reality show continues.
Dobra, zobaczmy to.
Driving. Breaking free.
No dobra, więc tak mniej więcej wygląda Need for Speed, ale też dajcie mi znać właśnie, czy jakość tego materiału jest zadowalająca, bo sam jestem ciekaw, znaczy sam pewnie sprawdzę, jak będzie naprawdę tragiczne, to go nie wrzucę. Ale jeżeli go <laughs> oglądacie, to znaczy, że go wrzuciłem, więc dajcie mi znać. Gra jest właśnie, jak mówiłem, bardzo fajna. I no, w tym roku właśnie nie wiem, chyba jeszcze żadnego Need for Speeda nie, nie zapowiedzieli. Czy to możliwe, żeby w tym roku nie było żadnego Need for Speeda nowego? Hmm. Jeżeli tak, no to będzie to będzie Need for Speed Rivals, to będzie najlepszy Need for Speed w tym, który można kupić w tym roku, o tak powiem. Bo no naprawdę. Fakt, że ludzie niektórzy narzekają na niego, na przykład nie, nie wszystkim się podobają te nowe mechaniki i że właśnie ten tryb multi, na przykład na Giant Bombie chyba w recenzji, że ten tryb multiplayer jest taki niewykorzystany, że właśnie ludzie z nami jeżdżą, ale w sumie nic nam to więcej nie daje. E, moim zdaniem jest fajne i w sumie są bonusy tego, na przykład gdy jeździ się razem z innymi ludźmi, to nam rośnie mnożnik i więcej punktów zdobywamy, więc to nie jest tak, że do końca do niczego się to nie przydaje. Poza tym też ta dynamika właśnie, że ludzie mogą być policjantami i gdy jesteśmy racerami, mogą nas ścigać, też jest bardzo fajna, bo jednak inaczej się ściga z komputerem, a inaczej właśnie z żywym człowiekiem. Także moim zdaniem bardzo fajny tytuł i polecam. A teraz na razie i do zobaczenia we wtorek na streamie z Wolfensteina. Cześć!